Witajcie widzowie na drugim odcinku z theHuntera na moim kanale. Yy, no i dzisiaj, jak widzicie, już mamy tu łuk psa. No i dzisiaj będziemy polować na jelenie szlachetne na rezerwacie Val des Bois. No i widzimy się, jak będzie jakaś zwierzyna. Widzowie, już jestem tutaj, ale zobaczcie, ile tu jest jeleni szlachetnych. Tylko szkoda, że samice, więc nie będę strzelał, więc widzimy się, jak będzie, no... Yy, No jak będzie jakieś ciekawsze zwierzę. Widzowie, mam tutaj samca jelenia szlachetnego, którego tam widzę. Się, się spsikam eliminatorem zapachu. No wi-, widzowie, musimy się, wi-, widzimy się, jak będę bliżej, no bo mam łuki, stąd nie będę strzelał. Widzowie, zobaczcie, jak ja jestem blisko tego jelenia szlachetnego, z czego będę wabił. Żeby bliżej podeszedł. Kładźcie, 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 kładźcie. Widzowie, przypadkowo wstałem. On już chciał biec. I on mi, widzowie, nie uciekł. Będzie tragedia. Chodź, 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 tak, dobrze. Idziemy do mnie. No, widzowie, czemu on się nie rusza? A, już umarł. Dobrze. Możemy już zawołać psa. Piesek sobie będzie szedł. Tam pewnie. Zobaczmy, co tam jest jeszcze. Tam jest niedźwiedź, sarna. No widzowie, w ogóle wam bardzo polecam e, rezerwat Val des Bois, bo tutaj jest mega dużo zwierząt. I zobaczcie, taki jeleń szlachetny. I to jest no mało nawet, ale jest bardzo wielki. O, misję sobie zrobiłem przy okazji. I na przykład jego sobie mogę o tak ustawić. Obrócić. I mam. Robię sobie zdjęcie.
No i widzowie, się widzimy, jak będzie kolejne zwierzę. Widzowie, czy wy to widzicie, że tam jest lis i jeleń szlachetny? To samiec? To jest kolejna szansa na zdobycie zwierzyny. Tam jakiś niedźwiedź ucieka. Widzimy się, jak bliżej go tu przywoła. Zobaczcie, jak blisko mnie jest jeleń szlachetny. Ja go jeszcze tutaj przywołuję. Zobaczcie, widzowie. Już. O kurna. Jest, widzowie, problem. Został tak trafiony, że szybko bierzemy, widzowie, psa i zaczynamy tropienie jelenia szlachetnego. Gdzie jest krew? Dobra. Widzimy się, widzowie, jak będzie ten yy, znaleziony. Widzowie, nie będę tamtego, tamtego jelenia szukał, tylko zobaczcie, co tam jest. Kolejny jeleń szlachetny. Jak będę bliżej niego, to się widzimy. Widzowie, yy, właśnie upolowałem jelenia szlachetnego. No i tam idzie jeszcze niedźwiedź. A teraz poszedł <clears throat> jeden dobry strzał i się złożył od razu. O, tutaj możecie zobaczyć, tu dostał w szyję. Jeleń szlachetny dostał y, w y, tutaj, o, się cały ten. O, to jest ten, co ja go wcześniej strzeliłem, ten sam. trzydzieści osiem gemsów. Robię sobie szybkie zdjęcie z nim. O, mogę takie coś zrobić. Mogę... Zrobimy bardziej tak. Dobrze. Weźmiemy go po prostu tak, obrócimy. O. I mamy zdjęcie. Widzimy się, jak będzie następne zwierzę, ale już się chyba nie musimy widzieć, bo ja tutaj widzę niedźwiedzia.
Ta samica, e, ta samicy nie ma co polować. A tam co jest? Co to jest? Lis! Widzowie, widzimy się, jak będę bliżej lisa. Widzowie, tam widzę jelenia szlachetnego. I lisa obok. A jeszcze mam jelenia szlachetnego, bo, bo ja go mogę yy, zwabić. Widzimy się, jak będzie tutaj bliżej. Widzowie, zobaczcie, jak blisko mnie jest jeleń szlachetny. Z jakim jeszcze porożem. Ajajaj. Niestety, ale ucieka. Nie został dobrze trafiony. Szybko bierzemy mojego psa, no i tropimy. Wy to! Widzicie? Widzowie! Dwa jelenie szlachetne samce i obok nich lis. Lis! Widzowie, ja dzisiaj mam jakieś szczęście. Widzimy się, jak będę ich blisko. No widzowie, niestety uciekły te. Nic dalej nie spotkałem. No i w tym odcinku to by było na tyle. Nara.